Jestem w grupie plastycznej, w Siemianowickiej Grupie Plastycznej Spichlerz osiemdziesiąt sześć od dwa tysiące dziesiątego roku, a od dwa tysiące dwunastego członkiem założycielem Chorzowskiej Grupy Plastycznej Krajcok dwanaście. Na mojej wystawie można zobaczyć no, y, wszystko właściwie, bo i kwiaty, i pejzaż, architekturę, i portret, i rysunek ołówkiem, akwarele, olej, akryl, no pastel też tam jest. Także co kto chciałby znaleźć, może znajdzie.
Jestem bardzo zadowolony, że tyle osób tutaj przychodzi i nie da się ukryć, że Chorzowska Spółdzielnia Mieszkaniowa ma ten klub, który jest naprawdę wykorzystywany na różne, między innymi na tego rodzaju imprezy. Bardzo się cieszę, że tu jest tak dużo ludzi, którzy potrafią w taki niebanalny sposób spędzać czas, potrafią przyjść, potrafią porozmawiać, potrafią nasycić swój wzrok kolorowymi obrazami. Cieszę się, że jestem wśród nich, a cieszę się podwójnie, bo jestem organizatorem i kuratorem tych wszystkich wystaw.
Cieszę się, że tylu moich kolegów, koleżanek przyszło. Rodzina powiedziała, że to już ostatni raz przyjeżdżają na mój wernisaż, to już jest szósty i powiedzieli, że już mają <laughs> dosyć. Ale myślę, że jeżeli kiedyś się jeszcze zdarzy, to, to jeszcze może się spotkamy. Chociaż nie jest to łatwe zorganizować taką wystawę, gdyby nie pan sekretarz Krzysztof Łazikiewicz i pan kierownik Irek, to nie byłoby tego, bo ja bym sama nie dała rady tego zrobić. Pomogli przewieźć, powiesili, obiecali, że to ściągną i przywiozą do domu. Także myślę, że tak wystawę robić, to ja mogę. Wernisażowy stół, wszystko przygotowane, nie musiałam się o nic martwić. Taka wystawa to jest naprawdę super.
Nie da się ukryć, że środowisko malarskie w Chorzowie jest podzielone, można powiedzieć, na, dwa, na dwie takie grupy, takich zawodowych malarzy i profesjonalnych malarzy. Tutaj w Galerii Spełnionych Marzeń nie ma takich kryterium, że tylko profesjonalni artyści wystawiają. Nie tak dawno, bo w tamtym roku wystawiał tutaj jeden z najwybitniejszych malarzy chorzowskich, Marian Knobloch. Można powiedzieć, prawdziwy artysta, prawdziwy zawodowiec, ale dzisiaj na przykład wystawia artystka amatorka, która poświęca swój czas dopiero od niedawna, jak przeszła na emeryturę. I tutaj jest właśnie klub otwarty do wszystkich osób, które, które chcą się swoją pasją podzielić z innymi osobami, z takimi widzami jak my.